Cześć. Wiecie co? Tak się rozpędziłam dzisiaj, że pomyślałam sobie, że nakręcimy drugą część filmiku. Właśnie tutaj dalej dziesiątka moich znajomych i nieznajomych na mojej wędrówce słucha nas. Będą klaskać na końcu znowu. I dziękuję im za wsparcie. Jesteśmy teraz dalej w parku, w lesie, w Trójmieście, przed altaną Gutenberga. Piękny las, mamy morze, lasy. Dzisiaj jest las. Jest piękna pogoda. Co mnie skłoniło, żeby nakręcić drugą część? Bo wiecie co, bo po prostu coś fajnego wyszło. Po prostu jestem osobą otwartą, nawiązuję łatwo kontakty, ale teraz to chyba już jeszcze bardziej się rozwijam przy tym wirze. I właśnie jak byliśmy na jednej z górek, zaczepiliśmy właśnie takich dwóch inteligentnych panów, kolegów, którzy sobie rozmawiali i zaczęłam opowiadać im o wirze. Tutaj stoją wokół nas, wokół mnie znajomi, zajmują się sobą, a ja opowiadam, opowiadam i pokazuję naszą stronę. Tutaj pan wchodzi na stronę i wiecie co, no po prostu tak mnie to ucieszyło, powiedział tak: już mój kolega jest na tej stronie, to ja się zapisuję. Słuchajcie, no po prostu taka radość i właśnie chciałam wam powiedzieć, że warto rozmawiać z ludźmi. Oczywiście, utrzymujcie 2 metry odległości, róbcie tak, jak wszystko trzeba, ale słuchajcie, rozmawiajcie nawet z ludźmi na wędrówkach, w różnych miejscach i mówcie. To jest najlepsze, to jest nawet lepsze niż roznoszenie ulotek przecież. To jest po prostu przekaz bezpośredni. Dziękuję.